Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was pięć gadżetów, które znajdziecie w IKEA, które możecie wykorzystać do fotografii. Zanim przejdziemy do tej listy, chciałem tylko powiedzieć, że nasze tła Kuyavia Backdrops doczekały się swojego osobnego profilu na Patronite. Link jest w opisie. Jest to wypożyczalnia teł. Dzięki Patronite'owi macie miesięczny próg wspierania tylko jeden, dwadzieścia pięć złotych miesięcznie i dostęp do właśnie naszej wypożyczalni teł. Mamy tam obecnie jedenaście teł w dziesięciu wzorach. Lista cały czas rośnie. Tydzień temu jeszcze było, e, tylko dziewięć teł, także dwa już doszły w tydzień i każdy patron w progu dwudziestu pięciu złotych może wypożyczyć jedno tło na tydzień, tylko i wyłącznie po kosztach transportu. Wszystkie informacje są w opisie na Patronite, także jeżeli jesteście zainteresowani, to polecam dołączyć. A teraz przechodzimy do naszej listy gadżetów z IKEA. Pierwszym takim gadżetem, którego niestety nie mam nazwy, dlatego daję go na początku, żeby już mieć to z głowy. I nie pytajcie się o tą nazwę, bo nie mogę znaleźć na rachunku i nie mogę znaleźć na stronie IKEA, jak to się nazywa. Następnym razem po prostu jak będę w IKEA, to to znajdę i dam w opisie nazwę tego przedmiotu. Są to takie opaski gumowe z dwoma haczykami plastikowymi białymi na końcach. Jest to coś na zasadzie bungee ball, bungee cord. Jeżeli kojarzycie trochę ze strobingu takie właśnie linki bungee, jest to taka kulka, e, dosyć duża z taką pętlą gumową, że możecie na przykład coś owinąć wokół lampy albo lampę wokół jakiejś, mm, powiedzmy rury czy czegoś, co powiedzmy się naciągnie, będzie trzymać i na końcu zaciśniecie. To jest taka opaska powiedzmy uciskowa, coś jak te takie gumy, co na stacji możecie kupić benzynowej każdej do samochodu, do ba-, do bagażu, to możecie sobie zacisnąć coś, na przykład tło fotograficzne w samochodzie, żeby wam nie latało i po prostu przymocować coś do czegoś, zaczepić coś, złączyć coś. Także jest to bardzo fajny gadżet, wrzucacie do torby, zapominacie o tym, są pakowane po trzy sztuki. Ja to znalazłem, jak szukałem taśmy, znaczy miary, tej trzymetrowej takiej z Ikei, także je, było to gdzieś, y, w tych takich narzędziowych półkach. To było bardzo blisko tego, ja to pamiętam. Ja to znajdę, obiecuję <laughs> i dam w opisie, chociaż może też tego nie być. Bo jest jeszcze jeden produkt z naszej listy, którego już po prostu nie ma typowo w Ikei, ale są zamienniki. I tym produktem jest właśnie zasłona prysznicowa. Ja, jak robiłem z Michałem Kulą z Fotobłysku film o portrecie do dwudziestu złotych, to wybrałem właśnie taką zasłonę prysznicową z Ikei. Jest to jednolity, biały materiał, gładki, bez wzoru, taki właśnie półprzezroczysty.
Nie wiem, czy to dobrze widać moją rękę pod tym. Widać trochę, o, o rozmiarze sto osiemdziesiąt na dwieście bodajże. I działa to idealnie jako dyfuzor. Jeżeli macie tylko jedno źródło światła właśnie z tej kurtyny zrobione, no to jesteście w stanie wyrównać balans bieli ładnie, bo wiadomo, to nie będzie idealne odwzorowanie balansu bieli, bo ona jest trochę, trochę taka cieplejsza. I z jednym źródłem światła możecie sobie z tym poradzić. Składa się to, wrzucacie też do jakiejśkolwiek kieszeni w plecaku, później rozwieszacie na statywie, prosicie kogoś, żeby przytrzymał. Możecie to przykleić do okna. My jak robiliśmy nasze takie photo challenge z Michałem, portret do dwudziestu złotych, to tam pokazałem kilka zastosowań tej e, kurtyny prysznicowej. Link jest w opisie. Szukałem tej samej nazwy, bo mam tą nazwę, mam zdjęcie z tamtego filmu i nie ma tego po prostu. Czasem w Ikei tak niestety jest, że po prostu nam coś wycofają. Ja szukałem stołu po Allegro, bo niestety w Ikei już nie było tego rozmiaru, który chcieliśmy do kuchni. Ale tak jest. Ale mają też inne zasłony prysznicowe, ale chyba nie mają właśnie takiej typowo gładkiej. Natomiast ważne, żeby nie była kolorowa. Jeżeli ma lekki wzór, ale nie jest idealnie przezroczysty, to to światło się rozproszy. Także bardzo tanie zasłony prysznicowe z Ikei, takie białe, dadzą radę. Trzecim gadżetem, który polecam głównie przy fotografii produktowej, są to lustra akrylowe. Tutaj mam jeszcze nieodpakowane Dreamer. Takie lusterko akrylowe, które możemy na dobrą sprawę pociąć, jeżeli bardzo byśmy chcieli. One są, nie pamiętam, czy one są pakowane po dwa, chyba nie. Mają tutaj tasiemki M trzy, żeby sobie nalepić na ścianę. Bardzo giętkie, także nie stłucze nam się, ale jest to właśnie taki fajny pasek odbijający idealnie światło, bo jest to lustro, który możemy wykorzystać do produktówki. Albo coś na tym położyć, albo odbijać z tym światło. I na przykład przy butelkach, jeżeli chcemy taki highlightcik z boku, od softboxu z jednej strony, ale chcemy, żeby drugi był trochę słabszy, możemy wypełnić lusterkiem, odbić światło i mamy z drugiej strony odbicie światła o takim właśnie kształcie, a w fotografii produktowej takie prostokątne kształty są bardzo pożądane. Także jest to... Aha, czyli pakowane po jednym, jest tu jeden. <laughs> Jest to bardzo fajny gadżet, który polecam właśnie w produktówce, ale myślę, że jak wytniecie z tego jakieś trójkąty i porobicie coś ciekawego, to i do portretu to fajnie wykorzystacie. Czwartym gadżetem jest coś, co prawdopodobnie wszyscy już w domu macie, jeżeli macie IKEA pod domem. I jest to stolik Lack. Biały stolik, najtańszy z Ikei.
Nie musi być biały, może być czarny, ale biały jest bardzo dobry właśnie do produktówek. Ja na jednym filmie z, pokazującym produktówkę na białym tle z misiem używałem właśnie stołu Lack białego. Tam położyłem szybę dla odbicia, ale moglibyście równie dobrze kupić lakierowany, nie matowy i wtedy macie już automatycznie odbicie z głowy o wymiarze pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć, taki blat do produktówek na idealnie białym tle. Jest to bardzo fajna, fajny stolik, bo pasuje praktycznie wszędzie, a spisuje się fajnie właśnie przy produktówce. Nawet nie wiem, jeżeli ktoś siedzi, to może przy tym siedzieć jako przy blendzie, ale naprawdę przy takich mniejszych produktach się idealnie sprawdza, można wypalać na białe tło, tylko że jest po prostu niski, a kosztuje grosze, także jak się zepsuje, to możemy sobie kupić nowy, ale niestety jeżeli chcemy na wysokości jakiejś, e, fotografować na tym, także musimy tutaj pokombinować z innymi może nogami, ale chyba nie ma sensu, lepiej postawić dwa na sobie, mieć dwa w studio i się zawsze przydaje. I czwartym, ostatnim gadżetem jest coś, co pokazywałem na filmie o moim studio. Jest to śmietnik, który idealnie sprawdza się jako kosz do trzymania parasolów i softboxów o konstrukcji parasolkowej. Ja mam już go pełnego, strasznie ciężki, trzyma wszystko, filtry, głównie właśnie parasolki, dyfuzory, wszystko tam jest wrzucone, stoi pionowo, także jak chcę złapać parasolkę, po prostu ją wyciągam, jak z nią kończę, składam i wkładam i się mieści. Także jak macie w miarę dużo parasolek, to to już się fajnie zapełnia, jak macie mało, to taka jedna będzie tam wam latać, ale ten kosz na śmieci naprawdę dużo pomieści i się idealnie do tego właśnie nadaje. I to by było na tyle. Dzięki za poświęcony czas. Pamiętajcie, Kuyavia Backdrops na Patronite. Link w opisie, wypożyczalnia T E U. To jest nówka, to jest dostępne w wypożyczalni. Trochę większy koszt transportu jest, bo to jest prawie trzymetrowe, dwieście osiemdziesiąt. Ale myślę, że warto wspierać, bo nam to daje fundusze na rozwój, a Wam dostęp do fajnych T E U w naprawdę niskich cenach. Także dzięki bardzo jeszcze raz i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!